On jest tak rzadki, że ja nawet go w gierce to nie widzę. W ogóle na tym kałachu są naklejki i przede wszystkim brylok. I to łącznie kosztuje pięćdziesiąt tysięcy golda, widzowie. Hello, hello, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale pewnie się zastanawiacie, co za tytuł, o co właściwie chodzi. Moi drodzy, zagramy kałachem, który jest w rękach tylko i wyłącznie dwudziestu pięciu osób na całym świecie, jeśli chodzi o Standoff dwa. Jeśli, moi drodzy, zastanawiacie się, jak to jest kałach, oglądajcie ten materiał specjalnie do samego końca, ponieważ nim będziemy grać przez calutki ten meczyk, a wy, jeśli byście chcieli tego kałacha, którego ma tylko dwadzieścia pięć osób, moi drodzy, na świecie, dawcie łapkę do góry, a oglądajcie do końca i lecimy. A więc jak się mówi, komu w nogę temu czas na Sandstone, batalię czas zacząć, lecimy, moi drodzy. Mi się wydaje, że w apartach chyba ktoś będzie grał, w ogóle gram pierwsza standoffa od, moi drodzy, chyba siedmiu dni, tak mi się zdaje, że od siedmiu dni chyba pierwsza standoffa gram. O byniu, dobra, koska pierwsza poleciała pięknie. Tutaj mamy Nejdzika, na plecach mamy gościa, więc polecimy po gościa. Najpierw, najpierw po gościa. O, matko jedyna. Dobra. Zrobimy tak, pyk, Nejdzik. O matko, ammo nie mam, ty. Gościa, chłopa. No, a wyłaź stamtąd, dobra, pięknie, mamy go. Już tutaj, moi drodzy, mam pakę, to idziemy zaplantować szybciutko po punkciki, bo tam gościu ostatni gra w apartach, plantuj to pakę, gościu! Dobra, lecimy po niego, moi... Opa, nie trafiłem, moi drodzy, lecimy. Co tu się w ogóle dzieje w tych... Chodź tutaj. Mamy to! Pięknie! Słuchajcie, i w tym momencie nas stać ewidentnie na kałacha, więc go kupimy. Ja napiszcie w komentarzu hashtag kałach i napiszcie, jaki to jest kałach waszym zdaniem. Co to jest za brońka w ogóle? Jak myślicie, jak to jest kałach? Ja, moi drodzy, go w tym momencie kupuję i jak pewnie już pewnie zauważycie, jest to kałach, którego mam aktualnie w ręce. Z tego, co chyba pamiętam, jest tego Metric. E, tak mi się zdaje, jeśli nie, to tutaj gdzieś mnie poprawcie, bo w sumie to, e, powiem wam tak, on jest tak rzadki, że ja nawet go w gierce to nie widzę. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa i kosztuje prawie pięćdziesiąt tysięcy golda. Serio. Moi drodzy, serio. O, ale moje tutaj rozrzuciło, chodź tutaj. Co to się dzieje? O matko. Dobra, słuchajcie. Z kałacha nie wyszło, ale mamy kasę na następnego kałacha. Tak jest, dobra, mamy, <laughs> mamy następnego kałacha. W ogóle, jak pewnie wiecie, wychodzi za chwileczkę nowa aktualizacja, nowy oczywiście sezon dziesiąty. Cieszy mnie to. Cieszy mnie to. Powiem wam tak, że dosyć mi się nudziło ten sezon, który był, dosyć mocno mnie znużył. Na początku było spoko, ale później jakoś tak za zaczęło mi brakować jakiejś takiej nowości, świeżości. Teraz będzie fajnie. Nowy Gold Pass. Nowe skiny, nowa mapa przede wszystkim i gościu na rampie już normalnie leży. Połamałem mu kolana. Chłop to chyba nie wiedział, co się dzieje. Fleszyk dajemy, wbijamy się od razu na gościa. Wiem, że na B gra. No i gra.
No i co tutaj łazisz? Gościu malinowy, dwa ammo, zaraz normalnie one tapa. Na daleko. One tap. One tap, widzowie. One tap, chodź tutaj. Łachudro jeden, chodź tutaj. Papa cię wzywa. O, oho, strzel, dobra, one tap. Widzowie, one tap. Nie! Nie, nie wierzę! No strzelał mi bombę. A chciałem już takiego one tapa wydudnić. Dobra, wygramy to, bo gościu rozpęta full auto z P dziewięćdziesiąt i go normalnie zdejmie. Naszym zadaniem to jest zdobycie jak najwięcej ilości fragów. Jeśli w tym meczu, widzowie, zdobędziemy powyżej dwudziestu pięciu fragów, to otworzymy skrzyneczkę. A jaką? Moi drodzy, ta, która najprawdopodobniej zniknie za niedługo. A jaka? Dowiedz się sami. Choć w sumie nawet nie wiem dokładnie, dokładnie czy zniknie, tak mi się wydaje. Chodź tutaj. O Jezu, no widać, że dawno nie grałem w Standoffa. Co to tam jest? Chłopaku, brawo, pięknie. Plantuj to pakę, bo zaraz nas tutaj dojadą. I powiem wam tak, widzowie, jak pewnie widzieliście dużo odsmażanych kotletów, ale odcinek będzie już na dniach, albo już nawet i był na temat sezonu dziesiątego, więc wpadajcie na kanał i oglądajcie, zostawiajcie suby z dzwonkiem. To jest najważniejsze, widzowie, brakuje niedużo do czterystu tysięcy. Aha. Chłopa, ej, słuchajcie widzowie, on naprawdę mnie słyszał, ale no, reakcja, widzowie, na tym sprzęcie przewyższa wszystko ogólnie, przewyższa wszystko. W ogóle zobaczcie, patrzcie, biedna kaczka, biedna kaczka tutaj siedzi i tylko czeka, aż Habi odpali streamka i wiecie co? Odpalę, moi drodzy. Streamek będzie, moi drodzy, czwartek, sobota i możliwe, że niedziela. Niedziela wstępnie będzie zazwyczaj, ale tak, wiecie, wstępnie, bo ja tutaj, widzowie, mam mieć niezłą remontadę. I tak, wow! W ogóle się nazwałem pięćdziesiąt tysięcy kałach, nie? <laughs> Żeby każdy wiedział, że ten kałach złotówki nie kosztuje. O cię panie! Chłop dostał trzy H P i pewnie miał takie zdziwkę jak ten. Zacząłem strzelać w jego stronę. Myślałem, że w ogóle go zabiję, ale go nie zabiłem, ty. Po lewej, kolego złoty, popatrz się w lewo. No normalnie kukurydza. Nie mogę patrzeć, widzowie. Przecież to, co się dzieje, to jest ewenement. A najlepsze jest to, że Dart Off jest połączony. A tak w ogóle, co do sezonu dziesiątego, to wydaje mi się, że chyba Sakura zniknie. Tak mi się wydaje, bo... Znaczy, zniknie, nie zniknie. Albo ją zremake'ują, zremake'ują trochę. Bo tak pomyślałem, że w sumie jak dodadzą taką Hanami, to taka Sakura jest to trochę bezużyteczna, bo jakby totalnie już nikt na niej nie będzie grał. Serio. Nikt. Ja też. No.
Będę grał, moi drodzy, od święta, tak mi się wydaje. <clears throat> Więc wydaje mi się, że powinniśmy zrobić taki ostatni mecz na Sakurze. Tak uważam. Jeśli też chcecie zobaczyć ostatni mecz na starej, dobrej Sakurze, no jaka jest, taka jest, no mi się tam też... Na początku mi się podobało, była nowa, no ale później już tak jakoś euforia mi spadła, jak grałem na niej, tak? Dobra. No chłopie, ta flesza to ty poćwicz. Bo taż oczy bolą. Siema. Łohohoho! Chłop, co rozja... co... Normalnie rozjaśnienie. Jak, jak u tego. Jak on się tam nazywał? Jak u Tora. Bo w ogóle, taka ciekawostka. Jak nie odpalam, widzowie, jak nie odpalam ten, yy, jak się nazywa? Nie odpalam yy, streamów. No wiecie, wakacje są, człowiek, moi drodzy, chce trochę odpocząć. Nie odpalam streamów. Ostatnio zacząłem w ogóle taką sobie... O, panie. Zacząłem oglądać Avengersów i Marvela. I jestem zdziwiony, bo fajne, fajne, fajne mi się podoba. Oglądaliście kiedyś Avengersów, Marvela, te sprawy? Chłopie. Co? Młody to chyba odleciał, ty. W ogóle to jest taki Polak chyba. Siema, byku złoty. Lecimy po twe galoty. No, jest szansa, widzowie. Jest potencjalna okazja na zdobycie, widzowie, mocnych dwudziestu pięciu fragów. W ogóle powiem, powiem tak szczerze, że jestem zszokowany. Ajajaj, już mnie dojechali. No Paladyn mnie dojechał. Normalnie jak w tym Paladyni to widzowie to byli. Byli, ale byli w tym, w Metinie. Nie wiem, czy oglądaliście, ale graliście kiedyś w Metina, no, ale ogólnie y, gierka, można powiedzieć, taka już mocno wiekowa. Mocno wiekowa, na pewno starsza niż Standoff. E, no i taka sytuacja. W ogóle na kanale za niedługo się pojawią naprawdę fajne materiały. W ogóle co tam się będzie działo, ty, za niedługo. Chłopak to chyba w szoku. Dobra, znajdujemy chłopa. O! Ale siadło, to był taktyczny granat. Taktyczny granat, widzowie. Ja teraz taktyczny fleszyk. Bang. Taktyczny palak. Prosto w side, pozdrawiam.
Oj, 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 dobra, mnie porobił ten gość, który to aktualnie dołączył, nie? Porobił mnie gość, który dołączył. A tak przy okazji to młody Polak wyszedł normalnie z meczu. A trafiłem na Polaka, serio. Serio, serio, nie, nie kłamię, moi drodzy. Trafiłem na Polaka. Ty te... Chłop jak Simple. O Jezus Maria! Stary! Zobaczmy, jak gra naprawdę prawdziwy snajper w standoffie. Nie no, reakcję stary, to musisz trochę poćwiczyć. Simplem nie będziesz, no ale... Może z brąza wyjdziesz. O, dobra. Druga runda z rzędu przegrana, widzowie, to nie zwiastuje dobrym tutaj meczykiem dla nas. No tak, kurczę. Dobra, trzeba kupić, moi drodzy, kałacha, no bo czym innym zagrać? Czym innym zagrać? A co do tej nowej broni, co tam widzieliście i co oczywiście będzie, to jak, jakiś fenomen w ogóle. Ale więcej powiedziałem, albo powiem w odcinku, który będzie już niebawem na temat sezonu dziesiątego. Będę, moi drodzy, omawiał nową mapę, nową broń. Skinów jeszcze nie widziałem, szczerze mówiąc, więc jakby nie mam co nawet tam mówić. Ale... Aha. No taka sytuacja. No i co? O Jezus Maria. No zrobimy tak. Zaraz stąd uciekniemy. Dobra. Chłop zaczął strzelać w tym momencie, gdy zacząłem uciekać. Chciałem... Moi drodzy, bo w ogóle na tych, na, na tych, moi drodzy, na tym poziomie to oni w ogóle nie myślą. Normalnie jakby ktoś rzucił smoka, to już by dawno go tam nie było. A ja chciałem na głowę. Chciałem, że niby tutaj posiedzę te sprawy, nie? No ale moi drodzy, jednak to się nie, nie na tą, można powiedzieć, nie na te rangi. Nie na te rangi, na ten poziom, widzowie. No bo tam, gdzie nie myślą, to trzeba grać tak, jak, jak ci właśnie zawodnicy grają, nie? Ależ tu cisza, ależ tu spokój, ty. Byku. Nie na mnie takie zagrania. Co ty mi, że amatorem jestem ty? No może teraz jestem, no widzowie, no. Wydudnił mi nieźle. Dudnił nieźle. Ten kałach to tutaj dodaję. W ogóle na tym kałachu są naklejki i przede wszystkim brylok. I to łącznie kosztuje pięćdziesiąt tysięcy golda, widzowie. Najlepsze jest to, że naprawdę ten, tego kałacha ma tak około dwadzieścia pięć osób na świecie. A na rynku jest tylko dwadzieścia, więc oznacza to, że pra- tylko pięćdziesiąt osób prawie go ma na świecie. No i gdzie uciekasz, Niuniek? Dobra, idziemy na to, bo tutaj pod B nas cały czas gnębią.
Ło. Dobra, dojechali, zgładzili i zmiażdżyli widzowie. I to mnie, serio. Serio mnie tak tutaj porobili. Dobra, słuchajcie, no z tym kałachem nie mogę meczu przegrać. To jest mecz o skrzynkę. I na, najrzadszym skinem na świecie, jeśli chodzi o kałacha. Mi się wydaje, że nawet on jest rzadszy niż Karambit Gold. Serio. No dobra, to trzeba zrobić jakoś tak. Znajdujemy dorki. O, dostałem biało. O, panie, już uciekam. Ajajaj, dlaczego uciekłem w takiego rogu? Przecież tam nie było wyjścia. Jednak ja widzę, mam taki team. A, to aż serce łapie. Naprawdę mówię, serce mi złapało. Ja taki team to obić normalnie gdzieś tam o... No wiecie o co. No, o cztery litery widzowie obić, no. Kurka wodna. Dobra, ja im napiszę, że lecimy po, na A. Na A, panowie! Kamanda, na A! Co ty robisz, gościu malinowy? Lecimy. Dobra. Nam idzie gra gościu snajpero. Dobra, mamy dwudziestego fraga. To jest bardzo ważny frag, widzowie. Bardzo ważny. Gdzie on tutaj gra? Najsik. No z palakami to ty, kolego, musisz trochę, trochę poćwiczyć. Oj, on jest mocny. To jest mocny zawodnik, widzowie. Ja nie mogę powiedzieć, ale to jest mocny typ. No dobra, widzę, słuchajcie, zrobiliśmy tylko dwadzieścia jeden fragów, ja za ten materiał wam bardzo dziękuję, ale widzieliście, jak gra się naprawdę najrzadszym skinem do kałacha i to mówię serio, tylko, moi drodzy, dwadzieścia pięć na rynku. Uważam, że skinek naprawdę wart swoich pieniążków, bo kosztuje prawie pięćdziesiąt tysięcy golda. Zazwyczaj, moi drodzy, a ja wam dziękuję, dwadzieścia pięć nie udało się zdobyć, ale trzymajcie się, do usłyszenia i hejka, zostawcie suba i wpadajcie, moi drodzy, i wyczekujcie na sezon dziesiąty. Heja!